Dobra. To szukamy dalej. A, a ile masz podgrzybków? Wszystkie, które mam, to podgrzyby. A ja, czemu nie zbieracie razem?
No.
Zbieramy razem, tylko Maja do tego zbieramy i mi daje. Prawda, Maja?
Mhm.
Bo tu mam większą torbę, a Maja może tak niewidomo zrobić.
I ja wtedy, gdy już zabiorę, to mogę do siebie wkładać i gdy już więcej do mojej torbki zbierzemy, ej, tam jest gąsienica.
I niewidomo mógł znaleźć niejadalne grzyby.
Lub ślimak, odsuń się. Zobacz, tam się rzeczy uprzedziła.
Ale, a, ale to był Maja grzyb. I to jadalny.
Ja.
Gąsienica nam pojadła grzyba.
O, ale galaleta.
Aha! Niech ty znów zatrzymasz i będą cztery do złączenia.
Ach, dawaj grzyby! Dawaj grzyby! Dziura, tam mieszka coś. Tam coś mieszka.
W ogóle pozostałe dwie minuty do końca.
Mama, dwie minuty do końca. No tak, musimy jeszcze.
Chyba że godziny to trzydzieści dwie, ale chyba wam się tyle siedzieć nie chce.
Jak se.
Na grzybach jeszcze trzydzieści dwie minuty?
No, tak, żebyśmy mieli więcej.
<laughs> Tak, żebyś mniej więcej.
Tak, właśnie tak, patrz.
Tak w ogóle dzisiaj o dwudziestej koło wleci ten kolejna część tego odcinka, że niby y, ten żołnierz,
A kon! Żołnierzami! Nie wiem, czemu on mnie porwał. Akurat. Ale się wydostałam.
to my nie, wam nie będziemy o tym mówić, y, ale wpadajcie, bo też to dopiero wleci, a nie chcemy, żebyście mieli wczesny odcinek. E, chyba mam wielkiego podgrzyba!
Poka.
Wygląda jak Yeti.
Yeti.
To jest podgrzyb!
Yeti pod grzyb?
Yeti podgrzyb. No. Ej, bo on ma gąbeczkę!
Ale żółtą. To jest Yeti pogrzyb.
Ej, chodźmy. I to dwa!
I to dwa Yeti pod grzyby.
No.
Podaj to. I to ja dałem. Nie, nie, nie.
A jeszcze tu może będą jadalne. Mają gąbeczkę?
Nie.
Nie mają gąbeczkę.
Ale dosłownie mamy trochę jeszcze czasu, więc musimy zebrać.
Ej!
Znaleźliśmy Yeti pod, pod grzybka! Znaleźliśmy Yeti pod grzybka!
Znaleźliśmy! Znaleźliśmy Yetiego podgrzybka. Były totalnie obok siebie, tak identycznie obok siebie i, i, i tworzyło z nich formę buta.
Tak?
Tak.
Yeti. To, no to czemu go nie wzięliście?
Ja też chcę się
Wzięliśmy!
Wzięliśmy.
Tak, Ja też chcę!
Pokaż.
A one są takie dwa, więc mieliśmy dwa jako jeden.
Wojskowy? Dać ci strój wojskowy? Tak. A ja mam taką pudełko przy tym, ale będzie dla ludzi, a to jest
Dobra. Ej, ale nie opowiadajcie tutaj, bo będą mieć ściągę, co będzie wieczorem.
Weź... Yy,
Yy, no to idziemy dalej.
Chodź tu!
No to idź ty też. Ja zbieram grzyby też.
Ale ja nie widzę cię. Mama, za mną.
Ale mają... Dokładnie ja te, przed chwilą zebrałam łącznie cztery grzyby. I to podgrzybki. Yy, dobra, już zapomniałam, jak się nazywają. Yy, I a Maja jedną musiała zepsuć i wywalić.
Ile minut zostało?
Koniec!
Czasu! Czas! Minął!
Nie krzycz, nie pisz, już tu jesteśmy wszyscy, tata już idzie.
Koniec czasu! Będziemy mieć cztery do złączenia.
Dobra widzowie, widzimy się zaraz w domu.